Paweł, może takie hasło wymyślmy, że jeszcze dziesięć tysięcy już będzie jeździć. <laughs>
Trzeba było je wymyślić trzydzieści tysięcy temu.
Ale to już ostatnia modyfikacja i auto...
To jest ostatni taki gruby remont i taki duży wydatek, bo już tak naprawdę silnik jest, zawieszenie jest, mosty są po remoncie. Wiadomo, że jeszcze ją trochę dopieszczę, ale to już nie będą kwoty rzędu bez dziesięciu tysięcy nie podchodź.
Paweł, ale nie wiem, czy wiesz, nawet Land Rover wjechał dzisiaj pod tą górkę na A T kach. Można i nawet Land Roverem. Mam to pokazać w filmie, czy wyciąć?
Nie, Land Rovera wydnij, niech będzie, że Toyota jest taka fajna. <laughs>
Bardzo radosny i szczęśliwy materiał, dlatego że wszystkie samochody terenwizyjne są na chodzie, jeżdżą, działają. Dlatego będziemy dzisiaj testowali samochód, który najwięcej radości daje Pawłowi. I chciałem zauważyć, że do porównania miałem wziąć Wranglera, ale będzie to porównanie do Patrola, dlatego że chciałem oficjalnie powiedzieć, że Patrol jest takim naszym wzorcem metra, tak?
Wzorcem metra?
Wzorcem metra, tylko że offroadowego.
Że długości metra.
Ja wiem, że to wywołuje dużo kontrowersji, wiem, że wszyscy chcą, żeby ten Patrol się w końcu popsuł, ale prawda jest taka, że Patrol jest najbardziej dzielnym samochodem terenowym, ma najlepsze parametry, jest lepszy od mojego Jeepa, więc musimy porównywać wszystko do czegoś, co jest najlepsze. Tak, Patryku? Naprawdę oficjalnie informuję, że możemy zrobić takie pojedynki, jak ktoś ma z tym problem. Zapraszamy, będziecie mogli objechać Patrola, ale jak go nie objedziecie, no to wtedy wymyślę coś strasznego. Ale jak go objedziecie, to co w zamian zrobimy, Patryku?
Naklejkę damy z podpisem.
Dawaj, dawaj, dawaj! Wie.
Powiedziałeś, że Patrol jest najlepszy. Tak się nie zaczyna filmu o Toyocie.
No ale, ale...
Muszę zadać to trudne pytanie, mianowicie co się stało, że Toyota znowu wymagała napraw? Co popsułeś?
Nic nie popsułem, teraz to były modyfikacje, a nie naprawy. Dla polepszenia własnego komfortu jazdy i dzielności terenowej.
Co musiałeś znowu zmieniać? Przecież ona już była praktycznie gotowa. I co się stało?
No, pamiętasz, jak robiliśmy pierwszy film o Toyocie, powiedziałeś, że mi współczujesz, jak że będę wymieniał mosty, pamiętasz? Dzięki, przydały się te współczucia.
<laughs> Tak.
<laughs> Jak leżałem na podłodze w garażu, naprawdę pomyślałem wtedy o tym.
Wytłumacz mi, dlaczego musiałeś zmieniać zawieszenie. Co tam było złego? Jakby o co chodzi? No przecież tam był ten samochód podniesiony, tylko co było spieprzone?
No, nawet stała wyżej niż teraz stoi, bo to jest taka ciekawostka, że po lifcie mój samochód opadł niżej. Ale to nieważne. Generalnie po, mosty miały naspawane płaskowniki i to tak były przeniesione mocowania sprężyn. Amortyzatory też były przespawane wyżej i cały zawias został seryjny, tylko został przeniesiony trochę wyżej.
Czyli taki bieda lift w wersji naprawdę bieda lift.
Ale taki, taki strasznie bieda, to ja, ja szanuję bardzo podkładki pod sprężyny, bo sam tak podniosłem Jeepa, ale jak można na, naspawać coś do mostu?
Czyli... No i jakby czym to się objawiało? Bo jakby jak to wytłumaczyć? Co się działo z tym samochodem, że musiałeś to wszystko powycinać, zmienić mosty na nowe i założyć zwykły dwucalowy lift?
Mm.
Co tam się, jakby jak to się objawiało i dlaczego musiałeś to zmienić?
Objawiało się tym, że nie było totalnie wykrzyżu, nie było komfortu jazdy nie tylko w terenie, ale nawet po ulicy. No po prostu było jak na morzu, bujało tym samochodem strasznie, w zakrętach też bujało. No generalnie źle się jeździło tym samochodem. No i okazało się, że taniej i łatwiej wyjdzie mi kupno po prostu dwóch pochw do Toyoty, przedniej i tylnej, niż dalej cięcie i spawanie tamtych, które ktoś już wcześniej popsuł. Dlatego kupiłem dwie oryginalne pochwy toyotowe i wszystkie graty, no trochę je odświeżyłem i złożyłem wszystko do kupy.
Paweł to w skrócie wszystko opowiada, ale ja byłem świadkiem tego, jak długo i jak trudno z tym było, bo zawsze coś się sypało i co, co chwilę były jakieś takie fotki na Messengerze, że jest dramat.
Wymiana uszczelniaczy w kulach to była pierwsza naprawa mechaniczna, którą w ogóle przy Toyocie wykonywałem. I no to była duża różnica generalnie, bo wtedy robiłem wszystko na jak najtańszych częściach, to były chińskie uszczelniacze, to były jakieś słabe łożyska. Nie podziałało to długo, aż do teraz. Teraz uznałem, że robię gruntowny remont całego mostu i wszystko kupiłem nowe, wszystko kupiłem oryginalne części. Także no na bogato, ale mam nadzieję, że będzie teraz na kolejne dziesięć lat.
Wstrzymuję oddech.
I... Toyota! To głupota! <laughs> Wyjąłem przedni stabilizator w tym momencie, nie mam przedniego stabilizatora, a samochód jest sztywniejszy niż wtedy, kiedy miał tamto zawieszenie i przedni stabilizator. Gaz!
Warunki są idealne. I teraz włączysz blokadę, czy jaki pomysł?
No, myślę, że nie ma co tu pałować, włączę tylną blokadę, bo przednia myślę nie będzie tu potrzebna na razie. No i wyskoczy bez problemu. Widzisz, dojrzałem w tym offroadzie do tego, że nie siłą, a techniką. Bo to siłą to można patrolem jeździć, ale do Toyoty trzeba mieć technikę. Tu trzeba delikatnie, na pełnej przyczepności i też się wszystko przejedzie. Naprawdę. Nie trzeba na łutu tutu. Nie sądziłem, że tu jest aż tak hardkorowo, jeszcze tak trudnych warunków to tutaj nie widziałem. Jednak jesień to jest piękna pora do offroadu.
Dobra, co było tylna blokada?
Tylna i przednia, na samej tylnej nie byłem w stanie, w sumie jak dwie zapiąłem, to też nie dawało rady. Musiałem tu się trochę rozbujać mimo wszystko, bo no nie szło. W ogóle to nie mamy spuszczonego ciśnienia tradycyjnie w oponach, także trochę się zalepiają, ale, ale jedzie.
Ale jaka buzia uśmiechnięta.
No jakbyś wsiadł do swojego samochodu po dwóch miesiącach leżenia pod swoim samochodem, też byś się cieszył.
I na początku wraca. Okej, tu jest lajcik, jest ciąg, jest lajcik, jest lajcik. I wstępnie! Tak jak koła masz, jedziemy. Idzie pięknie, powoli do celu. Dobrze, lewo. Okej, okej. Dobra, dropnij przód, przód. Dobra. Paweł teraz ma zawieszenie, które w końcu się krzyżuje i ma dwie blokady A R B w obu mostach. No to tam, gdzie tego wykrzyżu mogłoby braknąć, albo byłby inny nacisk na podłoże, inna trakcja, to ta druga blokada też pięknie robi robotę. No i fajnie to teraz jeździ. Nadal ten samochód jest taki trochę niestabilny, bo jest ta, po prostu Toyoty są wysokie i one mają takie wrażenie, że się przewrócą zaraz. Ale jak widać przejechał fajnie. I wykrzyżu dzisiaj nigdzie tu nie brakowało.
Dobra, tak między nami trzydzieści pięć cali by się przydało, czy nie?
Ogólnie przydałaby się nowa, lepsza opona po prostu, bo w tym przypadku ta opona nie jest jakaś bardzo zła, ale też nie jest super. Jakby miał na przykład takie same opony jak my, to myślę, że miałby trochę łatwiej. Może niekoniecznie trzydzieści pięć cali, ale na przykład nowe trzydzieści trzy cale z świeżym bieżnikiem, to byłoby trochę inaczej.
Paweł, teraz możesz poglądać teren, po którym jechałeś.
Wygląda strasznie.
Ale w środku było gorzej, w środku zawsze jest gorzej.
Gorzej?
No, ja wolę być z zewnątrz, syndrom pilota. <laughs> Wolę patrzeć, jak auto dachuje, niż siedzieć w środku. <laughs>
Mam wrażenie, że w kilku miejscach będzie mi trochę łatwiej, bo mam większy rozstaw osi i przy jakby moim lifcie i wielkości koła kąt rampowy mam tak samo dobry jak Toyota, więc w kilku miejscach myślę, że będzie łatwiej, ale nie mam przedniej blokady. Mam większy wykrzyż niż Toyota, szczególnie z tyłu, ale mam tylko tylną blokadę, więc zobaczymy. Nie wiem, do tej pory nigdzie nie czułem, że mi brakowało w patrolu tej przedniej blokady, ale dzisiaj ten teren jest bardzo śliski taki, bo napadało tutaj, więc może się okazać, że jednak przednia blokada by się przydała.
Pokażę mu, gdzie jechać.
Jakby, <laughs> wiem, że mógłbym założyć tutaj trepadory trzydzieści osiem cali, nie? Ale no wtedy to byłoby już jak granie na kodach, nie? Jak God Mode w G T A. No sorry, ale no jak miał, nie wiem, dwa arby i trepadory trzydzieści osiem cali przy tej mocy, no to bym jeździł nim po ścianach.
I teraz szczerze, cieszysz się, że Toyota przejechała to samo co Patrol, czy wkurza cię, że Patrol przejechał to bez blokady z przodu?
I na pewno szybciej to przejechał niż ja. <laughs> Nie no, nie wkurzam się. Ja się bardzo cieszę, że to przejechałem, bo to nie jest łatwy teren, a Patrol wiadomo, że nie jest, yy, nie jest kiepskim samochodem.
<laughs>
Także po prostu załóżmy, że to nie jest teren, na którym Toyota może pokazać swoją wyższość.
A właśnie, jaki jest teren, na którym Toyota pokaże swoją wyższość?
<laughs> Jakieś takie y, grząskie błoto, ale nie glina, bo wiesz, chodzi o różnicę wagi. Ja myślę, że na jakimś torfie to Patryk by się zapadł, a ja mimo wszystko bym przejechał.
No i co, Paweł? Obaj przejechaliśmy.
Obaj przejechaliśmy, to jest zły teren do porównania naszych samochodów.
W pewnym momencie offroad zaczyna robić się nudny, jak te auta jeżdżą aż tak dobrze.
No nie ma, nie masz gdzie się zakopać, nie ma tej frajdy z tego, że przejechałeś bez blokad na seryjnych kołach. Dlatego zaczęliśmy startować jeepem, żeby nie zatracić tej radości do offroadu.
Coś nowego.
Coś nowego, bawić się takim zwykłym autem, które no raczej nie nadaje się zbytnio na rajdy, dlatego my nim będziemy startować.
No, Liberty by tędy nie przejechał, w sensie...
No, jakby się rozpędził. <laughs>
<laughs> To by przeleciał. Ale patrz, zobacz, zupełnie inna jazda. Ty masz gorsze koła, ale lepsze blokady, bo masz dwie i też przejechałeś, a ja na przykład na lepszym kole, bez przedniej blokady, miejscami musiałem to robić po patrolowemu, bo jakby nie byłem w stanie na trakcji przejechać. Musiałem pójść takim schlebkiem, no.
Czyli wniosek jest taki, że blokady plus dobre wykrzyże to jest gwarancja sukcesu, już się nic nie da lepszego zrobić.
Znaczy, zawsze są miejsca, gdzie się wkleimy, jak zbyt ambitnie pojedziemy, ale jakbym miał przednią blokadę, to dużo delikatniej bym mógł tutaj jechać.
No ale mi na przykład, mimo że miałem dwie zapięte, to były takie momenty, że i tak byłem prawie bezradny. Ostałem w miejscu i kręciłem wszystkimi kołami.
No, no bo tutaj się pojawia temat tego, że najważniejsza w terenie jest dobra opona. Jakby, tak.
Moja niby nie jest zła.
Nie jest zła, ale też ma ile lat? Już paręnaście, nie?
trzynaście. Będą na sprzedaż.
No.
<laughs>
<laughs> Nie, jak widać po prostu każdy inny samochód ma trochę inny styl jazdy i każdym samochodem, jak jest przemyślanie zmodyfikowany, to da się naprawdę wjechać w fajne miejsca.
No ale też rozstaw osi robi różnicę. Tutaj to wjazd zrobiłeś na raz, bo kiedy dupę miałeś na dole, to góra już była na górze.
No. Tak, już, już gryzła.
A, a ja stałem bezradnie pod górkę, dupa w dole, przód jeszcze nie wjechał na górę, także no jest to różnica. Ale z drugiej strony będzie czuć różnicę w lesie, bo ty już będziesz miał ciaśniej i ja będę bez problemu tam manewrował.
Tak. Tak, między drzewami jak trzeba zawracać, gdzieś patrolem kombinować, to jest bardzo ciasno, ale na podjazdach jest bardzo pewny i stabilny. Jak są jakieś takie podjazdy pod górę, to faktycznie ten dłuższy rozstaw osi powoduje, że to auto nigdzie nie ucieka na podjazdach na boki, nie stawia go nigdzie jakoś tak. Cofnij na maksa w prawo kawałek, ale kawałek, krótki. Puść hamulce na sekundę, puść na sekundę, puść, ale...
Patryk, ja, ja jadę.
Dobra, ee... Jedzie teraz w lewo. Gazu, gazu, gazu! Blokady się przydają.
Ale prawie się wywalił.
No było, znaczy... Na szczęście Paweł też umie jeździć, ale było, no niepewnie, adrenalinka na pewno była, ale chyba pod, dla adrenaliny jeździmy w terenie, tak?
No to było hardkorowe, tak trochę, no jeszcze nie miałem takiej sytuacji, że siedzę w aucie, które się zsuwa do tyłu, wiem, że jest drzewo, trzymam na hamulcu, a i tak jadę. Jest takie podłoże, że jest mega ślisko. No więc po prostu wrzuciłem jedynkę, dałem gazu i niech się dzieje wola nieba. I wyjechałem na górę. Oczywiście dwie blokady. Na jednej, na jednej dojechałem tak do połowy. Myślę, że gdybym od razu zapiął dwie, to pewnie bym wszedł na raz. Jednak to ratuje tyłek.
No nie jest tu łatwo, co Paweł?
No nie jest, tak trochę, trochę mi szybciej serce bije, powiem ci. Mimo że się jeździ w tym offroadzie, to i tak, kurde, stresik jest w takich sytuacjach.
Kurde, ale adrenalina jest.
No,
Brakowało mi tego w terenie, wiesz?
Jest adrenalina.
Bo jak się jeździ w takim lightowym terenie naszymi autami, to jest jak na kodach, po prostu się jeździ. Ale jak są już takie miejsca, gdzie naprawdę robi się ciepło, to jest fajnie.
nie, ale tu jest tak, że albo podejmiesz szybko jedną do...
Ej, ale, ale jest tak jak kiedyś.
Tak?
No.
No, ja, ja miałem to samo, wysiadłem to miękkie kolana.
Jest, jest tak jak kiedyś. <laughs>
Bo tu wiesz, że jak dasz ciała raz przez sekundę, to już jesteś pozamiatany.
Jakbym puścił gaz, jeden moment miałem taki, że poczułem, że już jest okej, jak dupa przeleciała za drzewem i wiedziałem, że jak puszczę, to po prostu sobie zjadę tam w tą większą skarpę w dół, ale nic się nie stanie, nie?
A Paweł tak był.
Tak, tak.
No, jak ja tam ten trawer złapałem, to tylko koła w lewo, żeby, żeby jej nie podcinać bardziej i gaz opór. I...
No ja w pewnym momencie skręciłem na maksa w prawo, żeby dupę już przerzucić za drzewo, żeby poszedł tym driftem.
Naprawdę ktoś, kto tutaj bez doświadczenia przyjedzie pod taką delikatną górkę, to albo leży na boku, albo się zsuwa, albo jest dramat, co nie?
Tak, ta górka jest bardzo przerąbana, bo nie dość, że jest śliska, to jeszcze jest pochyła w kilka stron, że jedziesz pod górę, jedziesz trawersem, tu cię zarzuca. No to nie jest łatwy podjazd.
Szczególnie jak jedziesz swoim autem i wiesz, że cię kosztowało i mówisz sobie, kurde, tylko żebym się nie wypieprzył.
A obok są drzewa.
No dobra, ale czy ty masz taką świadomość, że teraz będziesz wracał i nic nie musisz grzebać już tak naprawdę? Siadasz, jeździsz, jeździsz, siadasz. Wszystko masz, silnik wymieniony, zawieszenie wymienione. Wszystko już jest piękne, nówkę, Paweł.
Znaczy, no trochę, trochę masz racji, ale jeszcze nie do końca, bo jeszcze są tematy, które z- zostały zsunięte na drugi plan, ponieważ były ważniejsze rzeczy do roboty. Także jeszcze grzebania jest gdzieś na rok pewnie, ale będę jeździł. Będę jeździł, będę dłubał, obiecuję po godzinach, tak żeby można było jeździć.
Może nie męczmy go już, co?
Dzisiaj w końcu jest jakieś wyzwanie, ale tutaj powinna być różnica między krótkim a długim autem tylko i wyłącznie. I długie powinno mieć łatwiej. Zobaczymy. Brawo! Mamy to, Paweł!
Ale dobra, na koniec, tak szczerze, czujesz taką ulgę, że już to ogarnąłeś i że już jakby...
Czuję, czuję taką radość, bo tu nie chodzi o pieniądze, nie chodzi o nawet w sumie o czas, chodzi o taką satysfakcję, ile człowiek się musiał namęczyć z tym i to w warunkach no często różnych, bo nie zawsze był podnośnik, przedni most na przykład wkładaliśmy u ciebie w garażu na podłodze przy pięciu stopniach. Także no nie było lekko, ale to na koniec jest taka satysfakcja, że dociągnęło się do końca, jest poprawa, co najważniejsze, no i że to działa i jeździ.
Ale gdyby ktoś się trafił, taki jakiś niesamowity człowiek, który przychodzi do ciebie i mówi: masz trzydzieści tysięcy, biorę twoją Toyotę i znikam.
Nie, za trzy dychy bym nie oddał.
Nie? Nawet nie chciałby się za trzy dychy pozbyć i mówić...
Nie, a to co ja zrobię z tymi trzema dychami, żeby jeździło tak samo, no, no tak samo chociaż, pięćdziesiąt, tak. Ale tak z dzisiaj to tak sześćdziesiąt, no. <laughs> Tak.
O, jak...
A dzisiaj dowartościowała się.
Nie, ja widzę, że to jest tak, że cena samochodu zależy od samopoczucia właściciela.
<laughs>
Jak ma dobry humor, bo auto jeździ, to cena idzie w górę.
Tak.
Ale jak znowu coś się posypie, to oddasz za dwadzieścia.
Nie no, za dwie dychy to nie, bo to graty są więcej warte. Jakbym na części rozkręcił, to bym więcej dostał pewnie.
Bez blokady jednak dupa.
To jest blokada na tył. Wcześniej wjeżdżałem bez żadnej blokady, niestety tu tą górkę znamy, tu jest taki wykrzyż, że no nie jestem w stanie na nią podjechać e, tak w miarę powoli. Bo wiadomo, że jak się rozpędzę i wyskoczę, to dam radę, ale to tak szkoda samochodu trochę. Dlatego tylna blokadka tutaj wystarczyła, przedniej nie musiałem nawet włączać. Z przednią to myślę, że bym w ogóle jedyneczką wjechał, mogę spróbować jak chcesz.
Teraz wersja za dziesięć tysięcy, czyli dwie blokady.
To właśnie jest koszt około dziesięć tysięcy złotych, jeśli chodzi o A R, A R B. Jak składałem tylny most ostatnio, to z- zrobiłem nowe bębny, wszystko było tam nowe. I powiem ci, że jak po dwóch wyjazdach w teren zdjąłem te bębny, to się załamałem. Ta praca w ogóle poszła na marno, szczęki prawie zniknęły, w środku w, pełno błota, wszystko było zalepione. I uznałem, że koniec tego i trzeba wymienić bębny na tarczę. Można kupić takie adaptery od zacisków, do zacisków Golfa. Tu są zaciski z Golfa czwórki i tarcze są przednie te same co z przodu. Są takie same z tyłu. No i teraz mam hamulce tarczowe z przodu i z tyłu. Czy hamuje lepiej? Trochę lepiej, aczkolwiek myślałem, że będzie lepiej. Może to jeszcze kwestia e, powalczenia z korektorem siły hamowania albo całkowicie usunięciem go.
Ale w drugą stronę nie próbuję. <laughs> Nie masz trapów!
Ty, one i tak nie najlepiej wyglądają na tym samochodzie.
A Paweł jak zawsze z trapami. Dziękuję ci, Pawle.
Muszę, muszę sprzątać po patrolowcach.
Dziękuję ci, Pawle.
Oby to nie był początek kolejnego filmu pod tytułem Było dobrze, a teraz znowu coś się ten... Ale nie, nie, nie. Moim zdaniem wytrwałeś do końca i zrobiłeś sobie najlepszy prezent świąteczny, czyli sprawny, fajnie jeżdżący, wszystko mający samochód, który jest, można powiedzieć, takim twoim oczkiem w głowie. I to jest chyba bardzo pozytywne zakończenie tego całego posranego roku. My też stworzyliśmy taką kolekcję offroadowych gadżetów Terenwizji właśnie jako pomysł na prezent pod choinkę. Wszystkie te gadżety są dostępne w naszym internetowym sklepie, oczywiście z koszulkami, z bluzami, także jak ktoś ma taką potrzebę, to polecamy serdecznie. Nie zadam Ci tego pytania, ile to kosztowało, niech to zostanie między nami.
Połowę patrola.
Już doszła cena Toyoty do połowy Patrola, to nie, <clears throat> nie mówmy ile Patrol.
Ale zobacz, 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 auto też jest pół, także <laughs> proporcjonalnie.